Widzowie, dzisiaj top pięć najlepszych piłkarzy, co kiedykolwiek żyli z Argentyny. Oczywiście według mnie. Na miejscu piątym Paulo Dybala. Świetny w ataku i ja tutaj nie mam co mówić. Po prostu Paulo Dybala. Na miejscu czwartym będzie oczywiście Riquelme. Też bardzo świetny zawodnik w ataku. Umiał ładnie strzelić piłkę. I też bardzo ładnie grał. Na miejscu trzecim, czyli zawodnik, który otwiera podium, jest Zanetti. Świetny był to obrońca. Nikt go nie mógł przejść. Na miejscu drugim, czyli drugi najlepszy Argentyńczyk na świecie, to jest Diego Armando Maradona. Tego piłkarza nikt nie mógł powstrzymać w dryblingu. Świetnie dryblował, podawał, strzelał, był mega szybki. Po prostu Diego Armando Maradona. Na miejscu pierwszym, czyli najlepszy Argentyńczyk, jaki, jaki kiedykolwiek żył, to jest Lionel Messi. Tak, najlepszy Argentyńczyk, jaki kiedykolwiek był, to jest Lionel Messi. Dobry był ze wszystkim, ze wszystkim był na, bardzo dobry, nawet najlepszy, mogę tutaj powiedzieć. Messi to był bardzo dobry piłkarz. Subskrybujcie i lajkujcie po więcej. Siema.